Rok szkolny 2019/2020 dobiegł końca. Był to rok bogaty w różnego rodzaju wydarzenia, zadania, które wykonywaliście, spotkania, wspólne wyprawy, wspaniałe wycieczki, konkursy, w których rywalizowaliście i różnego rodzaju zawody. Ale był to także rok, który zderzył nas z nowym wyzwaniem. Nowym wyzwaniem, którym radziliśmy sobie przez 3 miesiące. W kraju ogłoszono epidemię, musieliśmy przestać uczyć się i spotykać stacjonarnie, tylko zdalnie. Nauczyliśmy się nowych umiejętności, pokonywaliśmy trudności, z którymi wcześniej nie mieliśmy do czynienia. Ale daliście sobie radę, kochani uczniowie, daliście sobie radę. Jestem z Was bardzo, bardzo dumna. Chciałam bardzo serdecznie podziękować rodzicom za ten trudny okres wspólnej pracy i współpracy z nauczycielami, pomocy swoim dzieciom. Bardzo jestem wdzięczna i w imieniu tutaj całego grona chciałabym Państwu bardzo serdecznie podziękować. Dziękuję także nauczycielom, którzy także sobie wspaniale poradzili i dobrnęliśmy szczęśliwie do końca tego roku szkolnego bez zakłóceń. Przez cały rok pracowaliście na to, aby osiągnąć sukces. I tak jak co roku, gdybyśmy się spotkali na uroczystej akademii, wręczalibyśmy uczniom, którzy osiągnęli najwyższe wyniki w nauce i zachowaniu, świadectwa z biało-czerwonym paskiem. Chciałabym teraz tych uczniów wyróżnić z imienia i nazwiska. Są to uczniowie: uczennica Aleksandra Pleśniarowicz, uczennica branżowej szkoły pierwszego stopnia, Julia Krzak, uczennica klasy ósmej, Paulina Nędza, Filip Mordoń, Patryk Śliwka, Amelia Fatyga oraz Błażej Płatacz. Są to uczniowie, którzy otrzymali świadectwa z biało-czerwonym paskiem. Najwyższe wyróżnienie. Gratulacje dla tych wszystkich uczniów. Co roku na apelu żegnamy uczniów, którzy kończą szkołę już i wkraczają w nowy etap życia. Etap edukacji zakończyli i wchodzą w dorosłość. Tacy uczniowie to są uczniowie ze szkoły branżowej pierwszego stopnia, ze szkoły przysposabiającej do pracy oraz wychowanka z grupy rewalidacyjno-wychowawczej. Także ich tutaj wymienię z imienia i nazwiska, tak żebyśmy wspólnie na chwilę przypomnieli sobie chwile, które razem z nimi spędziliśmy.
Z branżowej szkoły pierwszego stopnia to uczniowie Patryk Szymański, Mateusz Kowalczyk i Krzysztof Bałc. Ze szkoły przysposabiającej do pracy mury nasze będzie opuszczała Karolina Jankowska, Agnieszka Najda, Paulina Rak, Jagoda Fedoryszyn, Kacper Stodulski, Michał Grech i Andrzej Majer. Oraz z grupy rywalizacyjno-wychowawczej Paulina Błądek. Kochani absolwenci, życzę Wam w imieniu uczniów, pracowników, nauczycieli, aby to wejście w dorosłość było dla Was nowym wyzwaniem, które będziecie pokonywać, tak wspaniale pokonywaliście trudności tutaj w szkole. Żebyście umieli podejmować dobre i właściwe decyzje. Byście byli szczęśliwi i w życiu rodzinnym, zawodowym i także osobistym. Byście byli dobrymi ludźmi. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. I teraz duże brawa by się należały dla tych wszystkich absolwentów. Gdybyśmy stali na apelu, to by były teraz gromkie oklaski. Brawa. I jeszcze raz powodzenia. Przez cały rok szkolny odbywał się konkurs całoroczny na wzorowego wychowanka. Co miesiąc na apelach comiesięcznych samorząd szkolny wyróżniał najlepszych uczniów z poszczególnych klas. I tak podsumowując ten cały rok tego konkursu, wyróżniliśmy, grono pedagogiczne, samorząd i uczniowie wyróżnili troje najlepszych uczniów, którzy wygrali w tym konkursie. Najlepsi z najlepszych to Bartłomiej Następniak, Paulina Nędza i Filip Mordeń. Gratulacje. Gratulujemy także wszystkim innym, którzy się starali i osiągali także sukcesy, te dalsze, ale dla każdego z Was ten sukces jest ważny i gratulujemy Wam. Kończąc, życzę Wam wszystkim wspaniałych, udanych, ale także bezpiecznych wakacji, abyśmy mogli we wrześniu wszyscy się spotkać, ale nie w ten sposób, nie zdalnie, ale tak na żywo na sali, na którą Was teraz zapraszam 1 września o godzinie 9. I mam nadzieję, że do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.